Tobie to znajomo. Idziesz do pracy. Kurwa. Co? Robisz od 8 pewnie do 8, albo od 8 do 16. Wracasz do domu i po prostu siedzisz przed telewizorem. Brzmi to znajomo. Wpadłem w tą pętlę, ale co ci mogę powiedzieć? No po prostu tak się zdarzyło. Wracałem do pracy, przestałem trenować. Nie, wracałem do pracy. Kurwa. A, wracałem z pracy. No i co? Miałem taki okres, dosyć smutny. No bo wracałem z tej pracy i nic ze sobą nie robiłem. Dlaczego? Dlaczego jakaś fobia społeczna mi się wkradła? Nie wiem, ale był to dłuższy okres. I co, jedyną rozrywką to był jebany telewizor. Przez parę godzin do snu, potem znowu robota. No i tak w kółko. Była to niekończąca się pętla, która trwała z półtorej roku czasu. Kontynuacja w kolejnym shorcie, bo ten będzie za długi.